Dla mnie nasza współpraca to przede wszystkim dialog, trwałość i wzajemna inspiracja. Obserwuję Freedom od lat. To, co ich wyróżnia, to profesjonalne przygotowanie ofert nieruchomości do sprzedaży. Byli pionierami homestagingu w Polsce i to naprawdę wywarło duży wpływ na rynek. Wartości, które nas łączą, to przede wszystkim umiłowanie jakości, jakości w pracy i jakości efektów naszej pracy. To odwaga w kreowaniu siebie i podążaniu własną drogą i transparentność. Transparentność zasad działania wobec naszych partnerów i wobec naszych klientów. To, co obserwuję na rynku przez ostatnie lata, to naprawdę silne natężenie konkurencji, pojawianie się silnych marek osobistych agentów, silne konkurowanie jakością. Jeśli chodzi o wyzwania, to na pewno będzie to technologia, która częściowo tylko wyręczy pośrednika, ale nigdy go nie zastąpi. Jego zdolności interpersonalnych, jego wiedzy i sprawności jego działania. Na kolejne lata i mam nadzieję dziesięciolecia życzę Freedom spokojnego, mądrego rozwoju, który umocni Waszą pozycję.